Witajcie w kolejnym odcinku z cyklu przygody Geralta Wiedźmina. Tym razem jesteśmy we wsi Zalipie i będziemy się spotykać zaraz z Krwawym Baronem. Zobaczymy, już widać zresztą, że tam jest. Obok niego, z tego co widzę, to mamy sołtysa wsi Zalipie, tego, który, nam, który tam odciął ucho.
A skąd tak w ogóle łowcy czarownic się tu wzięli? Chyba nie jechali aż z Novigradu, żeby dwóch kmiotków powiesić.
Ja nie wiem, panie.
Mówili, gdzie jadą?
Geralt, dobrze, żeś przyszedł, bo nie mogę z tymi łazęgami dojść do ładu. Trzeba będzie ich oćwiczyć. Batem! To może zaczną gadać z sensem. No, mów, gdzie pojechali.
Do wioski na bagnach, panie. Jakaś dziewucha z nimi była, o matkę się wypytywała.
Dziewczyna? Ruszajmy tam od razu, Geralt.
Zgoda.
Zaraz biorę moich ludzi.
Jakaś dziewucha, która wypytywała się o matkę.
Musimy przedrzeć się przez te bagna do tych przeklętych wiedźm.
Nie wiem, czy coś tutaj się zmieniło, jeśli chodzi o... Chyba oddam psa, burka, skóry. Sprawdźmy sobie. Jakiś rzeczywiście nieodkryty znacznik się dodatkowo tutaj pokazał.
Te nasze cholerne moczary od tego morowego powietrza wieśniakom mózgi butwią. Wiedźmy, kurwa, czego to jeszcze te kmioty nie wymyślą?
Niedługo sam się przekonasz, że wiedźmy istnieją naprawdę.
Ta, jakieś szalone staruchy, co mącą ludziom w głowach.
No, nie jest tak...
Anna pewnie z nimi została, bo ma miękkie serce, zawsze taka była.
Ta, jasne.
Mhm.
Żebyś się nie zdziwił czasem. Co? Ja sobie wrzucę jaskółkę. Za chwileczkę przemedytujemy, żeby sobie... Przydałaby się jakaś ulepszona jaskółka albo coś w tym stylu. No ale to nie takie proste. To już blisko. Ale w sumie zostawmy ich. Aha, tutaj w takim bądź razie Quen. I zanim przejdziemy przez te moczary, pewnie będziemy mieli tutaj do czynienia z utopcami, oczywiście. No.
Cienko wam to pany idzie, cienko.
Ostro było.
Ostro! <laughs>
Dawno tylu
Ej, chłopy.
Nie powinniśmy tu łazić. Raz sobie poradziliśmy.
Hopy, hopy.
Kto wie, co tam siedzi w głębi.
Ej, gdzie ja?
Co?
Tam mamy iść.
Strach cię obleciał? Ciebie? Silnego Berta?
O, tutaj mamy mm, tą dziuplę. No, coś tutaj będzie zaraz. Mamy tutaj miejsce, gdzie jest Janek, ale pewnie go teraz nie, nie zastaniemy. A tutaj jesteśmy na... Nie, znowu utopiec. Załatwmy je szybko, zanim tutaj przyjdą. Nadajesz? O tak. Mam ulepszone zbroje, jak też i ulepszony miecz. Ulepszone, ulepszone. No dobra, mamy jeszcze jednych utopców. O, ale tam się coś dzieje.
Potem będzie czas na prezentację.
Dobra, mamy jeszcze jednego utopca. I kogo tutaj mamy?
Kim jesteś?
Geralt z Rivii, Wiedźmin.
Przydaliby nam się tacy jak ty w służbie Wiecznego Ognia. Jestem Tamara.
Córka?
Słyszałem o tobie.
Tamara, córeczko, jednak wróciła. Chodź, niechże cię uściska.
Trzymaj się z daleka. Przyjechałam po matkę. Ty pozwoliłbyś jej zgnić na tych bagnach.
A myślisz, że co tu robię? Zabiorę ją do domu.
O nie! Nie pozwolę ci jej tknąć palcem! Nigdy więcej.
Masz prawo mieć do mnie żal. Wiem, że nie byłem najlepszym mężem i ojcem. Ale ja się zmieniłem. Zapytaj kogokolwiek w okolicy. Geralt, no powiedz jej!
Wiecie co? Staniemy po stronie barona, bo jednak rzeczywiście się zmienił.
Przestańcie się kłócić, lepiej odszukajmy Annę.
Zaprawdę powiadam wam, zapalczywość wasza do niczego innego tylko do zguby doprowadzić może.
Kto to kurwa jest?
A kim ty jesteś, żeby o to pytać?
To mój dowódca.
I żadnej pijanej świni nic do tego.
Tamara, to teraz z takimi się zadajesz? Może jeszcze każesz im własnego ojca powiesić albo na męki wziąć?
Już nie jesteś moim ojcem. I wszystko mi jedno, co się z tobą stanie.
<clears throat> Przypominam, że mamy tu sprawę do załatwienia. Jesteś Wiedźminem. Pomożesz nam?
Po to tu jestem.
Straciłem pięciu ludzi i nie wiem, czego możemy się jeszcze spodziewać w tym przeklętym miejscu.
Nie powinniśmy marnować czasu, wiedźmy mogą wrócić.
A skąd wiesz, że ich tu nie ma?
Bo jeszcze żyjemy.
No, świetnie.
Przeszukać wioskę!
To jest prawdziwa odpowiedź. Bo jeszcze żyjemy. Wiadomo, że jeżeli wiedźmy by tutaj zaatakowały, no to wówczas nie byłoby tak miło. Łowcy czarownic. A, tam jest ten kamień, który słyszy.
Zostaw.
Mamy i gobelin, utkany z ludzkich włosów.
Doszorowałam. Ajcia. Odstąp, śmierdziucho. Piernik. Jak świeżo wypieczony.
Mamo.
Aj, jest już czyściutki. Tak świeży. Pijcie, pijcie. Bo za mało robiłam. Nadgryzłam, ale żeby sprawdzić, czy twarde. Ale jak świeży. Lekko pijcie.
Och, mamo.
Lekko pijcie.
Coraz gorzej z Anną jest. No, nie jest to zbyt ciekawe.
Przecież prosiłam.
Hmm.
Przecież prosiłam.
Mamo. To ja. Poznajesz mnie? Co jej się stało?
Mówiłam, wszystko zrobię. Daj jeszcze raz, wyszoruję. Do czysta.
Mamo!
O, o.
Coś nadchodzi. Przygotujcie się.
Co to było?
Może wilki?
Nie brzmiało jak wilki.
Bo nimi nie są. Przygotujcie się.
Zabiją mnie! Was też!
Baba wodna. Dobra. Jeden wstręciuch zabity. Załatwmy tego. Pomóżmy Tamarze. A, jeszcze podpalony. Super. Jest baba wodna. Przesuń się. Trochę was za dużo tutaj.
Śmierdzisz strachem.
O kurde, co to? Bies. Czyli to ten potwór, który, który porwał Annę. Dobra, odskoczmy. Weźmy sobie Quena. Twardy jest.
Psujesz nam posiłek.
Dobra, odskoczmy. Gdzie ja jestem? Ha! Nawet nie mogę... Dobra, wycofajmy.
Mm, piękne ciałko.
Dobrze. Kolejnego Quena. A i teraz już będzie po zawodach. Ale gdyby mi nie przeszkadzali, byłoby znacznie łatwiej.
Śmierdzisz strachem. Zepsujesz nam posiłek.
On się regeneruje. Dobra. Wykończony. No, potężny ten potwór.
Co to było? To był bies?
Wiedźmy wyczuły, że się zbliżamy. Przysłały go po Annę.
Przeklęte wiedźmy! Jeszcze im mało? Nie wystarczy im to, co jej zrobiły. Dość tego. Zabieram ją stąd.
Co to było?
To moja żona i wróci ze mną do domu. Ty też możesz jechać z nami.
Nie dotykaj jej! Wynosimy się obie z tego przeklętego miejsca.
Jest chora słaba, gdzie chcesz ją wlec w tym stanie? Do Oxenfurtu zabijesz ją!
Umiem się nią zaopiekować!
Wyrywacie ją sobie z rąk jak szmacianą lalkę. Dajcie jej zdecydować!
Babeczki! Na obiad będą babeczki!
Ona nie jest w stanie o niczym teraz zdecydować.
To musi być jakiś zły urok. Wiedźminie, pomóż jej, proszę.
Przede wszystkim musimy ją stąd zabrać. Wiedźmy już wiedzą, że po nią przyszliśmy. Zaraz mogą przysłać coś groźniejszego niż biesa.
Nie ruszę się stąd, dopóki mi nie powiesz, że da się ją odczarować.
Obawiam się, że to nie jest zły urok.
Więc co w takim razie?
Wynik tego, co przeszło. Utrata dziecka, porwanie przez biesa, życie w wiedźmiej wiosce i opiekowanie się dziećmi, które zaginęły. To wszystko odcisnęło na niej piętno.
Czyli nie umiesz jej pomóc? Już na zawsze taka zostanie?
Przykro mi.
Zabiorę ją do pustelnika z Gór Sinych. Spotkałem go kiedyś, dawno temu. Bardzo mądry człowiek, ma prawdziwy dar uzdrawiania.
Warto spróbować.
Jadę z tobą.
Niestety to niemożliwe.
Dlaczego?
Masz zobowiązania wobec Kościoła Wiecznego Ognia. Kiedy tylko załatwimy sprawę w Velen, wrócisz ze mną do Oxenfurtu.
Powiedziałeś, że uratujesz moją matkę.
Dotrzymałem słowa. Teraz zaopiekuje się nią twój ojciec.
Zaopiekuję? Wiesz, kim on jest? Wiesz, co jej robił?
Zapewnia, że się zmienił, a ja widzę w nim prawdziwą skruchę i żal za grzechy. Zaopiekuję się nią, a ty masz teraz nowe życie i nowe obowiązki wobec Wiecznego Ognia.
Nie bój się. Wszystko będzie dobrze. Nie tknę już wódki. Nigdy, rozumiesz? Zabiorę mamę do znachora, a kiedy ją uzdrowi, wrócimy po ciebie.
Przysięgnij.
Przysięgam.
Hmm.
Wiedźmini zostali stworzeni, żeby zabijać potwory. Nie jest ważne, kto zleca zadanie. Ważne jest, żeby zapłata się zgadzała. Skrupuły nie są mile widziane. Wiedźmin ma zrobić swoje bez zbędnych dywagacji. Ma podnieść rzucony mu mieszek i ruszyć swoją drogą. Ludzie nie oczekują, że Wiedźmin ochroni ich przed nimi samymi.
Dzięki za pomoc, Wiedźminie. Mimo wszystko.
Niech cię wieczny ogień chroni i strzeże.
Bywajcie.
Dobrze zrobiłaś, że puściłaś ją z ojcem.
Nie jestem tego taka pewna.
My nie mogliśmy zrobić już nic więcej. Wiedźmin też. Jeśli ktokolwiek może jej pomóc, to tylko uczony mędrzec.
Może masz rację.
No dobrze, słuchajcie, sprawdźmy sobie wpisy tak w ogóle w postaciach, czy coś się nam zmieniło. No to Anabel to jest inna, inna sprawa. Krwawy Baron. Gdy okazało się, że istnieje cień nadziei na wyleczenie Anny Szaleństwa, baron postanowił jechać z żoną na kraniec świata w górę Sine szukać pomocy. Rzeczywiście zmienił się, rzeczywiście w jakiś tam sposób dotarło do niego, że powinno być to inaczej załatwione. No i nie miał, mówił, że nie tknie wódki, więc rzeczywiście można mu wierzyć, że, że tak zrobi. Tutaj macie wpis o Leto. Dodatkowo jeszcze zobaczmy, czy coś w, o Tamarze jest. Jest dodatkowy wpis. I jeszcze interesuje mnie ten... Kto to jest? Imarit. Graham to nie. Redin to nie. Kurczę, powiem szczerze, że interesuje mnie ten gość, ten dowódca Wiecznego Ognia, który był z Tamarą. Naprawdę inteligentny gość. Gość, który nie od razu nie wyskoczył z, z pyskiem i cesarski wywiad to nie. I teraz nie wiem, który to jest. Graham to, na... Graham to był rybak, więc no trudno, szkoda. Przerat? Nie. Nie wiem dokładnie, kto to był. W porządku. I jeszcze dodatkowo zobaczmy sobie o tym biesie. Jest bies, przeczytajcie sobie, na co on jest wrażliwy, na petardy samą oraz czarcią purchawy, jak też olej przeciwko reliktom. No nie był to jakoś strasznie trudny przeciwnik, no ale też i był na szóstym poziomie, dlatego szóstym, szóstym. Dlatego też i w miarę łatwo to poszło. No ale sądzę, że jakby był on na znacznie wyższym poziomie, no to wówczas no chyba mielibyśmy bardziej przerąbane. No dobrze, słuchajcie. Hmm, hmm. Powiem tak. Jestem zadowolony z, i niezadowolony. Wiadomo, że wolałbym, żeby z Anną było znacznie lepiej, no ale niestety. Tak naprawdę to wszystko, co się działo z nią, to wszystko, że wiedźmy, które zaczęły wyniszczać jej organizm, wzięły... Czekajcie.
Aha, mutagen z biesa, łajno z biesa. E, zaczęło wyniszczać jej organizm, jednak to odcisnęło wszystko swoje piętno na niej. No i mam nadzieję, że w jakiś tam sposób cała ta e, rzeczywiście wizyta u tego znachora, tego mędrca e, pomoże Annie i w jakiś tam sposób będzie jej pomocna, że dojdzie do siebie, chociaż trudno mi powiedzieć na ten temat coś więcej.
Zaraz się pozbieram. Daj mi chwilę.
Słuchajcie, tak jeszcze z ciekawości kiedyś sprawdziłem sobie, jest jeszcze jedna opcja, tylko niestety ja nie mam w tym momencie możliwości że za bardzo do tego, do, do tego powrócenia. Jest jeszcze opcja tego typu, że możemy... To był ten duch zaklęty w drzewo, w serce drzewa na szepczącym wzgórzu. Jeżeli byśmy tego ducha uwolnili, wówczas nie zabili go, tylko uwolnili, wówczas wyglądałoby to trochę inaczej, ze względu na to, że duch ten pozmieniałby dosyć dużo rzeczy. Zobaczmy, może tutaj coś, coś jest przy okazji, ja sobie tutaj poeksploruję i będę wam opowiadał. Pozmieniałby dużo rzeczy. Po pierwsze, Anna byłaby zaklęta w jakiegoś potwora. Po drugie, dzieci byłyby, byłyby uratowane. To wtedy już te dzieci, które mi tak bardzo chodziło, bo nie wiedziałem właśnie, co się z nimi dzieje, no to te dzieci byłyby uratowane. Natomiast właśnie karą za to, że te dzieci byłyby niedopilnowane i... O, mam tutaj jeszcze jakieś przejście. Karą za to byłoby właśnie zamienienie Anny w potwora. No i wówczas byłoby to inaczej zupełnie. Natomiast Geralt wtedy odczarowałby Annę i o, niestety skończyłoby się to trochę tragicznie ze względu na to, że odczarowanie byłoby i tak nieskuteczne z prostego względu. Anna miałaby dokon-, miała, urok był taki, że Anna miała do końca życia być potworem, czyli od, odczarowanie jej, odczynienie tego uroku skończyło jej tak naprawdę żywot. Czyli ona tam w miarę w jakiś tam sposób jeszcze porozmawiała, znaczy w jakiś sposób, porozmawiała tylko ze swoimi bliskimi, po czym zmarła. Niestety dalej potoczyło się równie źle i jestem bardzo, ale to bardzo zadowolony z tego, że wtedy tego ducha drzewa nie posłuchałem, ponieważ skończyłoby się to już tym, że tak jakby mój Faworyt, mój ulubieniec, czyli Krwawy Baron, na sam koniec, po, sam, po śmierci żony, po prostu powiesił się. No i niestety, powiem szczerze, no, to byłoby dla mnie bardzo wstrząsające, bardzo niemiłe i, no, i szkoda byłoby mi go bardzo, ponieważ jakoś związałem się, zżyłem się z tą postacią, mimo jego w jakiś tam sposób wad, jednak mimo wszystko ten człowiek, może na sam koniec, tak jak teraz widzieliśmy, na sam koniec się jednak zmienił, jednak jakoś doszedł do porozumienia z sobą, z włas-, doszedł jakiś głos rozsądku do niego, no i stwierdził, że jednak ta Buda, która rządziła nim przez ileś tam lat, nie jest Bogiem, nie jest jego największą miłością, ale jednak pałał tą miłością do Anny, dlatego też wolał raczej zostawić, zostać z Anną i tak jak teraz udać się do Znachora, a wtedy, jeżeli byłaby ta druga opcja, no to wtedy, jeżeli nie miałby swojej miłości, no to wówczas nie miałby tak naprawdę celu w swoim życiu, no i postanowił się wówczas, tak jak powiedziałem, powiesić. Także cieszę się bardzo, że wybrałem tą opcję, no i mam nadzieję, że Wam się podobało. Wiecie co, taki krótki odcinek, ale naprawdę, naprawdę tutaj wieńczący całą tą historię z Baronem. Bardzo mi tutaj przypadło to wszystko do gustu, że zrobiłem to w ten sposób. Mam nadzieję, że Wam również. Jeżeli, mm, mówię, szkoda tylko, że nie wiedziałem, że to wtedy trzeba zapisać. Jeżeli miałbym zapisane zapisany takiego, takiego save'a, to wówczas zrobiłbym jeszcze jedną jakby linię i zrobiłbym właśnie możliwość, znaczy uruchom, tego ducha bym uwolnił. Wówczas bym pokazał wam, jak to dokładnie wyglądało. No niestety już jest za późno. Krótszy odcinek, ale naprawdę, naprawdę dobry i mam nadzieję, że wam się również podobał. W następnym odcinku nie wiem, co będę robił, dopiero się będę nad tym zastanawiał. Oczywiście możemy sobie robić jeszcze jakieś zadania poboczne, których jeszcze tutaj trochę mi zostało. Chociażby te partyjki z ka-, z karczmarzami. Ewentualnie zbliżamy się już do poziomu dwunastego i będziemy mogli sobie... A no nie, no mamy tutaj takie na poziom dziesiąty leśnica, jak też kłopoty grabarza, więc będzie co robić. No i to by było na tyle. Dzięki. Trzymajcie się.